Cześć, cześć, witam was serdecznie, tutaj Kolejowy Torunianin. Przepraszam was za tamtą, takie małe zamieszanie. No trochę coś mi nie działał dźwięk i tak dalej. Ale teraz to już będzie wszystko w porządku. Mam nadzieję, mi się wydaje. Jeszcze tylko zobaczę, jak ze Spotify'a muzykę słuchać. No to sobie włączę Spotify. Spotify, profil, konto, wchodzę. Dobra. Ojej. Teraz to na chwilę potrzebowałbym chwilkę, że tak powiem, prywatności, także na chwilę nie patrzcie, zaraz oczywiście ja jestem. Zapisz profil, profil zapisany, dobra. Zamknę drzwi od pokoju jeszcze, także chwila, moment, chwila, moment. Także zaraz sprawdzę tutaj muzyczkę. To znaczy, kurczę no, bo chcę od razu wejść. Poczekajcie chwilę. Spotify, to znaczy nie zaloguj się, ale żebym już można było tutaj wejść. Spotify. Ustawienia prywatności. Dobra. Poczekajcie chwilkę. O, na przykład się nazwę tutaj. Aha, bo to już się nie da zmienić, tak? Dobra. Poczekajcie chwilkę. Zajmie mi to chwilę, moment, tak naprawdę. Spotify. Nie zaloguj, ale muzyka. No i dobra.
Aha, a jak ja mam na ten? Kod jest 224, dobra. Poczekajcie, to bo muszę na chwilkę ten. Bo chcę o, zaloguj się teraz. Oczywiście zaraz do was ten. Dobra, zaloguj. O, poczekajcie chwilę, poczekajcie. Jak to widać po... O, zalogowało mnie, dobra, okej, okej. Home, szukaj. Bo chcę jakiejś muzyczki na przykład. Ten na Spotify'u na przykład. No nie wiem, coś weźmy sobie takiego. Dobra, na chwilę zeski jedną muzyczkę chcę sobie włączyć, bo chcę sprawdzić, czy działa w ogóle. Jak się ona tylko nazywa. Muszę to znaleźć, słuchajcie. O, dobra. O, zobaczę, czy to słychać. O, dobra. Słychać wszystko git. Jeżeli słychać, no to dobrze. Dobra, sobie tutaj poprawimy wagoniki. Dobra, no i co? Odpalamy maszynkę przede wszystkim. O, już wrzucone! Mikołaj, no to wchodzę do ciebie. Oczywiście już ten, skoro wrzuciłeś. Proszę bardzo. Dobra, o, oczywiście obejrzę sobie składy. O! Bardzo fajne.
No. Skoro już wrzucony film, jakby co, Mikołaj już może zobaczyć sobie, bo ja już dodałem komentarz tobie, także... Komentarz? Aha, bo ja jeszcze nie włączyłem tego, dobra, okej. Matko bosko. No, o, po co słychać z telefonu? Dobra, ja może... Nie ma za co. Jestem od tego, żeby tutaj właśnie, żeby właśnie dawać lajki, dawać fajne komentarze. W ogóle ja tak sobie na wieczór to ja lubię oglądać czasami pociągi, mnie to uspokaja. Naprawdę. Albo no na przykład jak oglądam sobie czasami jakieś miksy u kolejowych tam fanów, to znaczy w sensie tych Mikoli RP1 mix, to no trochę takie pobudka na rano, jakby to się miało na jakichś głośnikach, to o Jezu, raczej bym tego no nie <laughs> chciał, takiej pobudki na ten, żeby wstać. No nie, raczej nie. Chyba że z telefonu jakby było. Dobra, poczekajcie. To sobie tutaj tego, dobra. Otwórz mikser. Tak, dokładnie, mikser, mikser. Słuchać? Słuchać maszynkę! No i kurczę, no i słuchajcie, no. O, słychać? Słychać wszystko? Słychać! O matko, jak się cieszę. Dobra, no to co? Tutaj, no nie wiem, czy 45 minut faktycznie zajmie. Wolałbym raczej nie, bo naprawdę muszę jeszcze parę innych rzeczy porobić. Ha, bo ja wodę muszę. Dobra. O, poczekajcie.